Na program zaprasza Orlen, generalny sponsor polskiego narciarstwa.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Żelowy atlas Grunt NKP nie pozostawia smug, zacieków ani wybłyszczeń.
Mnie to przekonuje.
No już to nie działało tak fajnie. No przede wszystkim dzisiaj, mimo tego, że te skoki były dużo płynniejsze z progu i to przejście do lotu było płynniejsze, no brakuje efektu, nie ma tej energii, która by pozwalała się napędzić i później tutaj na dole odlatywać. To jest największy brak w tej chwili po prostu. To się znajdzie, tylko niestety to wymaga czasu i tak jak u mnie, widzisz, w piątek przyjechałem tutaj z konkretnym założeniem, fajnie to działało. No dzisiaj później się zaczęły schody. No nie ukrywam, że to nie jest to, co chciałem tutaj dzisiaj, tutaj pokazywać w ten weekend. Na pewno ta energia, której nam brakuje, to nie jest tak, że w nogach nie ma i że tutaj jest coś nie tak. Tylko problem jest techniczny i to co z tego, że ta energia jest w nogach, ale siła razy błąd, no niestety nic dobrego nie wróży. Jeżeli się tego dobrze technicznie nie zrobi, to ta siła się idzie nie w to miejsce po prostu, co trzeba i nie ma rotacji, nie ma energii, nie ma tej prędkości później w locie. Kolejna lekcja dla nas wszystkich i myślę, że też mimo wszystko po tym całym weekendzie kilka pozytywów wyciągnę. Tak jak już mówiłem nawet wcześniej po Lillehammer, no to jest te zmiany, które robimy od Lillehammer, to nie jest coś, co zaskoczy tak z dnia na dzień i już będzie super. Ja bym chciał, żeby tak było, wiem, że czasami tak wyjdzie. Jeden dzień i jest po sprawie i to zaskakuje. Jeszcze ten dzień nie nastąpił, po prostu. W piątek było dużo lepiej, mimo wszystko do czołówki i tak brakowało, ale to już są jakieś prognostyki tego, że jednak się da. Tutaj nie od dziś wiadomo, że droga ze złego do dobrego jest bardzo długa i wyboista, a droga z dobrego do złego jest bardzo szybka i przyjemna. Mamy zaplanowany też na kolejny tydzień trochę treningu spokojnego w Zakopanem. Myślę, że jak tam nam się uda skoczyć, na spokojnie zrobić trening, to będzie dobra baza przed kolejnym weekendem. Może tak, ja cierpliwości mam dość w sobie i zaparcia, i walki o to, żeby było lepiej. Ta złość się pojawia i na pewno dzisiaj to nie będzie przyjemny wieczór dla nas wszystkich, myślę. Ale od jutra się trzeba wziąć do roboty i trzeba tą gorycz przełknąć, wziąć się do roboty, bo inaczej się nic nie zmieni.